Gdzie <clears throat> w tym odcinku jesteśmy na y, Minecrafcie i my w tym odcinku tworzymy jakieś fejkowe konto dla jakiegoś <clears throat> nubka i będziemy chcieli z kimś brać sojusz. No, dostaniemy bana, trudno, to nie jest moje konto. Więc my klikamy już gotowe i będziemy teraz szukamy tego. O, Nubciu Day dwa złote. <clears throat> Okej. Dobra, wpiszemy regis... Register dwa zły. Co? Register day dwa złote. Day dwa złote. Zwolne znaki to. No co? Dobra. Register Nobek. Dobra. Register. Mm. No co? Dobra, wiem jak hasło. Dobra, widzowie. <clears throat> Dobra, już. Jesteśmy przebrani za tego nubcia. Mam, zrobiłem jakieś fejkowe po prostu tak se konto. <clears throat> Dobra, musimy grać jak noob. Mogę pisać? Nie, muszę mieć trzeci level, żeby pisać. No dobra. Czyli będę musiał po prostu brać sojusz tak. Tak nie, źle, źle będę mieć. <clears throat> Tak, wiecie, dobra, my idziemy sobie na solo, bo na solo jestem sam. <laughs> No, Nubciu daj dwa złote, to jest piękna nazwa. Dobra. O, pomocny był jakiś. W ogóle dziękuję za dwadzieścia jeden subskrypcji na moim kanale. Może już teraz nawet i więcej. I oddajcie, wlatuje mi nowy filmik, gdzie byłem nosami, zobaczcie gdzie. Musiałem pięć godzin wracać z buta, czajcie. Albo ileś tam, nie wiem już. Nawet nie patrzyłem, bo mi się telefon rozładował. Musiałem parę... Musiałem normalnie wracać z buta. Dobra, na duelsiku. Myślę, że... Myślę, że na duelsie... No nie, no. Czekajcie, ja muszę poszukać. <clears throat> Dobra, to, to już jest odliczanie, więc myślę, że wystarczy. O! Jan Paweł trzeci. Więc dobra. Mój draklik bierze dwa C F S-y. Czemu tak słabo? Dobra. <clears throat> Sobie teraz sobie lecimy na areneczkę. Czekajcie, muszę coś zrobić jeszcze.
Okej, już. Musiałem włączyć modulator, jakby ktoś chciał ze mną przez D C gadać. No musiałem, wiecie. Co? Jezus, jak ja gównianie tego beda obudowuję. Poruszam się w ogóle takimi klawiszami, że to wstyd się poruszać w ogóle takimi klawiszami. Ej, dobra. <clears throat> Jak, nawet jak źle postawiłem, to jakoś się z tego wybrnąłem. Kiedy jestem sam, ona trzyma mnie na odległość, nupcia nie chce mnie już dać. No możesz skoczyć. Nie wiem, czy ta osoba w ogóle... Aha. Jakby dobra, say what. No, chcesz się klepać? Co? No, chcę. Ej, dobra, sojusz z nim biorę. Dobra, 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 bijemy się. No, ja muszę... <laughs> Ja się w ogóle muszę... Ja się muszę bić jak nubek. Być nubkiem. Dobra, no teraz możemy grać. Czy nie mogę się w ogóle... No ten T N T ma. To soja. Ja. No trzeci level muszę mieć, jaki zasrany. Ciągle gra. Będę zaki, zawsze nie mogę się z pasją rozstać. Nie gram w grę. No co za zy... Dobra, ale udajemy chociaż nubka. No, czyli, że nie jest aż tak źle. Dobra. Więc my się budujemy do tego, tem, tego typka. Nikt się do nas nie buduje, to dobrze, git. Już Jezus, myślałem już. Kur... A jego mać. No ale czego on ode mnie chce?
A ty wiesz, że budowanie się tak to jest nielegalne? Może za to dostać bana. Teraz muszę się bić jak nubek. No, biję się jak nubek. On mi zniszczy beda. No, czyli nubkiem jestem. Nie udaję nubka, ale wiem, kto to jest nubek. Znaczy, ja nie umiem, widzowie, udawać nubka, bo ja nubkiem nie jestem na co dzień. Jestem prosem, można tak powiedzieć. Więc ja nie udaję, ja nie udaję nubka na co dzień. Więc to jest dla mnie, to jest dla mnie takie trochę dziwne. Więc wiecie, bo ja tak prosa, to ja jestem takim, można powiedzieć, że prosem. A ja nie udaję na co dzień nubka. No widzicie, czy można powiedzieć, że no ja muszę na odcinek idealnie udawać nubka, ale ja takim nubkiem to nie jestem. Nie, nie, nie. Nie ma bata. Fire... O wiem, sfireballujemy się. O wiem, zniszczymy. Nie, ja nie mam z nim szans. Wywalaj, wywalaj, wywalaj. <laughs> Jezu! Co? Dobra, widzę, jeszcze jest jeden levelek do zrobienia. A ja chyba sobie pójdę teraz na dwójeczki. Na dwójeczkach prawie jest git. dwanaście. Jak ja będę sam, to teraz takie coś tam. To w ogóle... Czekajcie, ja muszę zobaczyć, ile mam subów na kanale. Wbijać na serwer. I dobra, dobra, czekaj, czekajcie. Nojlor Minecraft. No ile mam subów? dwadzieścia, widzicie? I subskrybujcie też Antixa, który... Wie, patrzcie, on nie reklamuje na YouTubie, no to jest spoko mordeczka. Bo jak nie reklamuje na YouTubie, to jest spoko mordeczka. Wbijajcie też na jego kanał. Nie no, no taci powinni bana dostać. Masz report. Kurde, gówniany trzeci level. By dostał reporta, jakbym miał odblokowanego czata. Aha, jestem prosem. Dobra, ja, widzowie, dobra, musimy teraz, pełna uwaga, musimy udawać teraz nuba.
To jest taka cisza. No dobra, udaję nubka. Się, ja się buduję jednym C P S-em. Ja nie sprintuję, nie wytrzymam bez sprinta. W sumie troszkę to ja nie umiem wytrzymać bez tego sprinta. Ej, on jest an-, normalnie... Normalnie Antik sto procent. Antik sto procent. Dobra, dojeżdżamy typa, nie będę się bawił w jajca. Dobra, teraz to już taka pełna powaga, nie? Pierdziele. Miałem... Fireball... T N T miałem kupić. Nie no, go zabiją. Nie! Więc drodzy, teraz jesteśmy sobie na takich... No, duelsikach. Będziemy sobie grać tej duelsiki. Będziemy się bić jak prosy. W tamtej rundce trochę był malutki przypałek, ale mam nadzieję, że mam <laughs> na takie i tak takie wpadki wam się chyba spodobają wam się takie wpadki. Dajcie lajka, jeśli tak. <laughs> Daj dziesięć lajków, to kolejny odcinek z takiego czegoś. Okej. Więc my jesteśmy teraz, teraz na duelsika i musimy to wygrać. Znaczy, mu-, musimy to przegrać oczywiście. Bo nie mogę mieć tutaj, czekajcie, mogę pisać? No, nie mogę, to dobrze. Dobra, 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 dobra. Na początku, patrzcie, kupujecie refa, taki mieczyk, pyk, pyk, pyk. To jest oczywiście technika tylko dla prosów.
Yy, to jest technika tylko dla prosów właśnie. Więc no... Nie, zapomniałem, już nie mogę tak budować. Dobrze. Bo to wygląda, że jestem prosem, a ja muszę udawać nubka. Nie patrzy się? Kurde jego mać. Dobra, warto było. Żeby było kupić więcej. S, S. Dobra, jakoś się żyje, no jakoś się przeżyje. Nie mogę się sprintować. Słabo. Dobra, kurde, nie, to w tak w... A, że ja... Dobra, jak mnie nie widzi, to możemy trochę se... E, no, dobrze, że mnie nie widział. Kurde. O Jezu! O mój Boże! O nie, ja wiem, co on kupuje.
A! Co? Mam zero zabójstw. Trzeba sobie zrobić dziesięć. What? Co za debil. D H D ma. Dobra, pierwszy uraz tego typa. Co tu ku- jasnej p- anej. Czemu on robi taki murek, jak ja muszę iść na emeraldy? Dobra, muszę się budować jak debil. Pamiętajcie, bilet jest tylko w jedną stronę. No nie. Ja ciągle czuję, że on ma firebola jakiegoś. Nie no, ja się go boję. Ej, nikogo nie było na emeralda. A emeraldy są za mi- minutę, dwa. Znaczy diamenty dwa. Kurde, coś czuję, że my to możemy nawet wygrać, a mamy to przegrać! Rozumiecie? Czy oni nie są na diamentach? Już myślałem. Dobra, możemy na nich, ale my możemy dla nich, ma, na nich możemy robić podjazd. No jak ja się buduję! O, emeraldy dwa. Czyli jak to nubek, nie kupujemy oczywiście. Dobra. Nie, no to ochronka dwa, no to nie są jacyś prosty, tylko oni się obudową zajmują. Dobra, bo było trzeba im zniszczyć. To małe główienko. I lepszą zbrojkę sobie kupić. Dobra. Jak, jak oni będą na diamentach albo gdzieś. Czy on kupił nam generator diaks? Czy mamy ochronkę? O, nie! Co ja powiedziałam? Co, co to był za dźwięk? Nie. Nie. Dobra, widzę, patrzcie, jak to robią prosy.
Ja pierdolę ku... A jego mać, druga klasa podstawówki. Ja pierdolę ku... A jego... Olony ku... A sku... S ku... Olony ja ole. Nie róbcie tego w domu, bo się wkurwicie na tą grę jak nigdy w życiu. Co, a to co od ala. Ja ole ku... A jego mać. Ja o ku... A jego... Ach. Olone ku... A jego mać. Nie, ja już nie spadnę. Ale przecież ja muszę spadać, bo jestem nubem. Bo zapomniałem. Say what the gówno. Już myślałem, wygrana będzie na ekranie. Dobra, mamy w ogóle jakiś debil S. S, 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 łatwo S. Mam nadzieję, że za mną nie idzie. Dobra, to jest... Ej, on skoczył tylko po dwa emeraldy, ten debil, i wraca do bazy. Ale co z nim jest nie tak? Bo nie rozumiem. Co z takimi ludźmi jest nie tak? Będę taki zawsze, nie mogę się z pasją rozstać. Dobra, teraz musimy marnować wełnę. Naprawdę, ja mam udawać nubka, a gram jak pros. I ten typek udaje nubka. Halo, on mi zabiera rolę. <laughs> O nie, już się go boję, że ma fireballa. On... Ja czuję, że on się na mnie odwdzięczy za to, że ja go spierdoliłem. Dobra, podobno, podobno są diamenty, di, diamenty dwa. Podobno były, podobno były, więc idziemy zobaczyć, czy są diamenty dwa. Jeśli tak, let's it. A może już są nawet trzy. Dobra. A i mi, a mi to wygramy. No nie, my to mamy przegrać! Ja się zachowuję jak pros. Dobra, nie możemy sprintować. No my to, to zejdziemy za dwie godziny, to nie jak, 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 jak ja tak będę chodził. O Jezus. Ja chodzę jak pijany chuj, ale pijany to ja nie jestem.
A, ale a z diamenty mi zap... Ale... Dobra, jak nikt nie widzi, to można poszaleć. Kurwa, jestem jebany. O co? Dobra, to będzie musiała być cenzurka, nie umiem robić cenzur. Tędy taki zawsze nie mogę, zbawiam. Chwilę, wbijajcie na mojego TikToka. Yy... Nojlor, coś tam, znak zapytania, Kacper. I mam awatar Paliona chyba. Nie wiem czemu. Nie wiem czemu mam taki awatar, ale mm, dobra, nieważne. I o, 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 młody ten, oraz ja, młody Hildon, co tu za... Dobra, musimy lecieć na czerwony. Dobra, idziemy na środek, czyli gdzieś, gdzie nam nie wolno iść. Co ja zrobiłem? Say what it's do you? Nie, oni mają teraz takie przejebane. Oni nie są enchantowani. <laughs> Dzień dobry. O kur... co to było? Dzień dobry, kocham cię. Znów wysmarowałem tobą chleb. Nara, wywalaj, wywalaj, wywalaj. Ona chce tańczyć do rana, siadać mi na kolana. I co? O, trzy emeraldy, dzięki. Kur... On mnie tak wpierdziela. Nie, co ja robię? Dobra, w sumie dobrze robię, bo jestem noobkiem. Ale zaraz się kończy moja rola. Noobka. Pozostałem noobkiem tylko na dwadzieścia cztery godziny. O kurwa.